Poziomy płynów należy sprawdzać na płaskim podłożu przy wyłączonym i zimnym silniku. Najpierw odszukaj element sterujący otwieraniem pokrywy komory silnika. Znajduje się on w dolnym lewym rogu deski rozdzielczej. Wysiądź z pojazdu. Unieś lekko pokrywę komory silnika i pociągnij zapadkę zabezpieczającą obok logo Renault, aby odblokować pokrywę. Podnieś pokrywę komory silnika, odczep podpórkę i umieść ją w szczelinie. Zobaczysz dwa zbiorniki płynu chłodzącego, jeden do chłodzenia silnika elektrycznego, drugi do chłodzenia akumulatora napędowego. Poziom płynu powinien znajdować się między oznaczeniami min i max. Jeżeli trzeba go dolać, można to zrobić tylko przy zimnym silniku. Używaj tylko produktów dopuszczanych przez Renault. Zapewniają one ochronę przed zamarzaniem silnika elektrycznego i ochronę antykorozyjną układu chłodzenia. Zbiornik płynu hamulcowego znajduje się tutaj. Sprawdź, czy poziom płynu jest wyższy niż poziom ostrzegawczy min. Jeżeli nie, skontaktuj się ze specjalistą, aby uzupełnić płyn w układzie hydraulicznym. Zbiornik płynu do spryskiwaczy szyb znajduje się tutaj. Aby napełnić, otwórz korek i nalewaj, aż płyn będzie widoczny. Zawsze stosuj odpowiedni płyn. Po drugie, akumulator dwanaście woltów nie wymaga żadnej konserwacji. Nigdy go nie otwieraj ani nie dolewaj do niego elektrolitu. Jeżeli trzeba go wymienić, skontaktuj się z autoryzowanym serwisem. Pomarańczowe podzespoły i te wskazujące ten symbol należą do obwodu elektrycznego czterysta woltów. Wszelkie prace przy wysokonapięciowym obwodzie elektrycznym mogą wykonywać tylko uprawnieni specjaliści. Aby zamknąć pokrywę komory silnika, umieść podpórkę w jej pierwotnym miejscu. Aby zamknąć pokrywę komory silnika, złap ją na środku, obniż na wysokość około trzydziestu centymetrów nad położenie zamknięcia, po czym swobodnie puść. Maska automatycznie się zatrzaśnie pod własnym ciężarem.